Halo! Halo! Witam was bardzo serdecznie takim powitaniem. What's this? W Slender Forest. Nie chcę grać w bilarda. Mm, jak się sami spodziewacie, to jest mapka z Minecrafta. Na dzień dobry Slender mnie tu nie zaskoczy, mam nadzieję, że nie. I tutaj y, dobre jest, tyle dobre jest to, że jest tu dużo pustej przestrzeni, więc może nie będę darł takiej mo tak mordy, więc no, tyle dobrze dla mnie. Po ostatnim, po ostatnim wczorajszym Siren Headzie dalej mi boli gardło i... I wiecie, że... Ale wy lubicie, jak ja krzyczę. Czasami może niektórzy hejtują, ale czasami niektórzy może się tego boją. Bo myślą, że, że ja drę się na os... Z Minecrafta był! On był z Minecrafta. On był z Minecrafta. Slender z Minecrafta, wow. Przynajmniej jednej kartki nie znalazłem, ale że goni! Ja coś czuję, że... Ja, ja coś czuję, słuchajcie, że nie będę przez kilka dni nagrywał, nie? Muszę psychicznie i fizycznie odpocząć. Dobrze, że to jest ostatni odcinek ze Slendera, ale niestety pierwszy z Siren Heada, który był wczoraj, dwudziestego czwartego maja. Ym... I... Jest tu coś w ogóle, czy gówno? Nic nie ma, nawet kartki żadnej. <clears throat> Kurde. No. W pierwszym Slenderze szóstego kwietnia było jeszcze zimno, a w ostatnim dwudziestego piątego maja już ciepło. Bo prawie ten miesiąc nawiedzania. Za mniej niż tydzień. Nie, to nie, za tydzień dokładnie. Czy... No, za tydzień, pierwszego czerwca. Wiecie, tu coś jest? Może tu będzie pierwsza kartka? Jest! Pierwsza kartka! Co to całe obejdę, bo może coś tu będzie jedna kartka jakaś.
Już miałem polemizować, słuchajcie, że, dwu- że jutro i pojutrze będzie film, bo piszę egzamin, więc filmów nie będzie. Ale dwudziestego ósmego będą, bo on już tam napisał egzamin, będę film. Gardło mnie boli, ty cioto! Jeszcze jak sąsiedzi przyjdą, to chyba mnie zabiją. Dobra, nie będę tak krzyczał. Aż takich słów nie będę używał. Nawet się nie będę odwracał za siebie, on pewnie za mną jest. No oczywiście! <laughs>